Cześć, w dzisiejszym filmie przedstawię Ci najlepszych zadymiarzy, na których możesz wbić szybko dwudziestą piątą rangę. Wy możecie zostawić łapeczkę w górę i napisać w komentarzu swój nick, aby wygrać kolejny zestaw stu siedemdziesięciu gemów. Napisz w komentarzu swój nick, ile masz pucharków i dlaczego to ty miałbyś właśnie wygrać. A zwycięzcą z poprzedniego odcinka jest ta oto osoba. A więc oczywiście, słuchajcie, pierwszym z zadymiarzy jest Edgar. Jest to zadymiarz, który stosunkowo szybko potrafi zabić swojego przeciwnika. Edgar jeszcze ze swoim hypercharge'em jest naprawdę, naprawdę O P, bo zyskuje on siłę, szybkość, no i przede wszystkim ma więcej H P. Kolejnym zadymiarzem, o którym warto wspomnieć, jest Jackie. Jackie może jest to postać, która jest troszkę zapomniana, ponieważ weszła do gry już dawno, dawno, dawno temu. Ale pamiętajmy o tym, że Jackie wystarczy, że po prostu będzie miała hypercharge'a lub po prostu wystarczą jej star power i gadżety i jesteś na hita. I założę się właśnie, że teraz jak powiedziałem o Jackie, przypomnieliście sobie, że w ogóle taki zadymiarz istnieje. No powiedz, że nie. Napiszcie o tym w komentarzu, czy tak było naprawdę. Kolejnym zadymiarzem jest Bush. Buzz. Kolejnym zadymiarzem jest Buzz. O P jest to, że on może widzieć w krzakach i ma właśnie do tego specjalny gadżet. No i Bush jest po prostu szybko strzelny, po prostu czy to bije po prostu szybciej. I jego ult wygląda tak, że swojego przeciwnika zamraża, przeciwnik się nie może ruszyć, nie może zrobić kompletnie nic, a Bush może sobie go bić, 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 no i w rezultacie zabić tego przeciwnika, dlatego też Bush jest naprawdę bardzo fajną postacią do tego, aby wbić szybko dwudziestą piątą rangę. Słuchajcie, to już w tym odcinku na tyle. Napisz, e, czy spodziewałeś się takiego zestawienia, lub też po prostu napisz swoje top pięć zadymiarzy według ciebie, na których szybko i to bardzo szybko wbija się dwudziesty piąty rank. Siemanko!